Cześć, z tej strony Piotrek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z przechodzenia map. I w dzisiejszym odcinku będziemy sobie przechodzić mapę, która się nazywa Tajemnice Podziemia lub coś takiego. I oczywiście nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji z dzwonkiem po więcej kontentu. I bez względnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Dobra, a więc co tu mamy? Witajcie, oto tajemniczy świat podziemia, aby zacząć, wskoczy do dziury. Aha. Ustaw render distance na 4 dla lepszych wrażeń. Aha. Dobrze. Dobra. Będzie dużo FPS-ów. Tu są autorzy mapy Kret i Kaczek Kaczek. A co to? A. Dobra. Zaczynamy. Gdzie my jesteśmy? Czy to jest Find the Button? Czy co? O, tutaj można sobie wypocząć. Tu jest jakieś przejście. A, labirynt. A, mapa. Dobrze, a więc idziemy. Na chu i tu szedłeś. O, obrazy. Może coś w obrazach będzie. Nie ma. Sex room. O Boże! Otwórz, zamknij. Co tu jest napisane? 9, 3, 1, 2. Aha. Dobra, więc znalazłem wyjście. Przepraszam autora mapy, że cheatowałem. Wybierz poziom trudności. Dobra, medium. A, podskakiwać mam.
Trzeba było poziom łatwy wybierać. Ty no dobra. Nie ma sensu. Ciągle to samo robić. Dobra, mamy tutaj siekierę. Pewnie jakieś zadanie. O! Ty, fajne takie coś. Aha, wyszliśmy z jaskini. Dobra. I mamy tutaj jakąś piramidę Cheopsa. Ty, co się ze mną dzieje? Skocz albo wrócić lub nie. Dobra. Tutaj skaczę. Aha. Nie no dobra. Na cheatach niestety. Wróć i spójrz na lewo od jaskini na kłody. Aha. Co tu pisze? Jeśli tu wszedłeś, to jesteś debilem. Ale komplement, panie autorze tej mapy. Co to za słonecznik? Fałszywe pieniądze. Ja chciałbym mieć pieniądze za ropę naftową.
Knock, motherfucker, it's the United States of America, and I hear you guys got oil that isn't under my possession.
Dobra. A, parkour tutaj taki. A, nie da się tu przeskoczyć. Ej, jest! Dobra. Ty, czy pan sobie ze mnie żartuje? Ty, dobra. Boże. Jeszcze takie coś. No i jesteśmy na szczycie piramidy Cheopsa. A, i tutaj jakiś smok. Dobra, idziemy do jego jamy ustnej. I ciekawe, co tam będzie.
Dobra, tutaj jakiś quiz. Jaka jest stolica Maroka? A skąd mam wiedzieć? Kamil, aha. Biedny dzieciaczek. Dobra, strzelam, że Rabat. Ile jest bałwanów na mapie? Nie widziałem. I co tu się pan bawi w jakąś matematykę? No dobra, jeden. Na co jest laktokontrol? Na problemy z apetytem u osób starszych, na potencję, na problemy z laktozą. Strzelam, że to. Czy ja cały czas strzelam, czy co? Ile było kobiet złodziei w trakcie napadu w pierwszym sezonie Domu z Papierów? Nie oglądałem Domu z Papierów. 2. Ile w grze jest płyt autorstwa Lena Raine? Chyba 2. Zgadłem! O nie, lawa. Dobra, mamy tutaj jakiś przycisk. Ale piękne miasto. Tutaj piękny basen. I co, mam zamieszkać w tym bloku, czy co? Ty no, ale pięknie to wygląda. Tutaj boisko takie uliczne. Co mam robić? Co tu mamy? Recepcję. Dzień dobry. Zakwaterowanie. Pokoje 1, 3969 nikt. A ostatni to jakiś starzec tam mieszka. No i co mam robić? Ło, ale piękna ta limuzyna. Taką bym jechał. 3970, dobra. Wchodzimy do tego starca. Co my tu mamy? Trzeba coś znaleźć. Notka starca. Co my tu mamy? To już nie ma sensu. Na pewno mnie za niedługo znajdą. Jeżeli to czytasz, znaczy to, że już nie żyję. Ukryłem w tym pokoju klucz na dach. Użyj helikoptera znajdującego się na górze, aby stawić czoła sekcie.
A nie te klawisze dotknąłem. Tajny. Nie, co jeszcze? Nie zakwaterowanie, tylko notka starca. W tym pokoju ukrył klucz. Aha. Ty no nie chcę biegać po wszystkich pokojach. Patrzeć, czy jest tu gdzieś klucz. Więc, panie autorze, muszę cheatować. Na pana nieszczęście. Dobra, mamy tutaj helikopter. Taki piękny. I co? Mam go odpalić? No i katastrofa. W Czarnobylu. Dobra. O, mamy tutaj jakąś książkę. Drzewo gada. Witaj, jestem mistycznym drzewem. Wskocz w dziurę za mną, aby udać się do mistycznych łąk. Dobra. Gdzie tu jest jakaś dziura? Chodziło o tą? Ty! O tą chodziło. To moje bagno. Co? Myślałem, że tu jest jakieś tajne przejście. No i w pułapce jestem chyba. Nie. Albo tu coś jest. A tu jest tajne przejście. Członek sekty. No i go zabiłem w końcu. A, tu są inni członkowie sekty. Dobra. Nie wchodzić. Arena. R, R, E. O, zjadłem ciasto między innymi. Widzowie. Do czego to? A. Musimy tutaj zejść.
Ty, tu jest beczka. Kluczyk. Ale do czego? Gdzie to mam dać? No, survival był tutaj potrzebny. Ty, coś jest tu nie tak. No i co się dzieje? Ty, tu było tajne przejście. Zapamiętaj wzór. A co to jest? A, to jest malowanie tak jakby. No na pewno był tutaj czarny. A, można wrócić. Dobra, pomarańczowy. A to się resetuje. Muszę tu niestety tak przejść. Dobra, i gdzie my jesteśmy? Co, mam się podbudowywać? To jest jakiś parkour, czy co? Ty! Nie mam psychy przechodzić takiego parkura. Niestety, autorze mapy, ja takich parkurów nie lubię.
Co mamy zrobić? A! Strzelanki. Strzelanie, dobra. Mimo iż ja dobry w to nie jestem. Dobra. No chyba dobrze strzeliłem. Albo mi się wydaje. Ty, co jest? Strzeliłem dobrze? Ty, coś tu jest chyba nie tak z komendami. A, ma to odblokować to. Pokój przywódcy. Dobra. Dobra. Pan Paweł. I co? O, piękny kibelek. Komputer. Notka przywódcy. Hej Paweł, słyszałem, że poradziłeś sobie już z niewidzialnymi członkami sekty, tak? No i dobrze, zastosujemy ich na bardziej zaawansowanych członków. Zrobiłem sobie przerwę, żeby pojechać po skrzydełka z KFC. Pilnuj, żeby tu nikt nie wchodził, proszę. A, czyli nie zabiliśmy przywódcy. Siekiera arenowa. Dobra. Chodzimy. Nie. Jakie to długie. Ty no, swastyki tutaj same są. Dobra, i co mamy zrobić? Zabić tego prawdziwego przywódcę? Ty, niechcący wszedłem w magmę. To co w końcu mamy zrobić? A, jesteśmy tutaj w jakimś pomieszczeniu? Czy czymś podobnym? Wybierz opcję. Netherite'owa zbroja jest lepsza, więc zło. Ty no, za wolni tutaj jacyś jesteśmy. A no faktycznie, bo głodujemy już.
Dzień dobry. Brama. Otwórz. Pokój ochrony. Przywołaj sektę. No i skończyłem chyba mapę. Kaczek i kret. A więc fajna ta była mapa. To trochę tutaj takich niedosiągnięć było. Dobra, wysadzamy tą mapę. I taka krytyka wobec was. Sprawdźcie jeszcze raz komendy i no, testujcie kilka razy mapę. Dobra, wysadzamy tą głupią mapę. Ich też bijemy. Ty, chętnie chciałbym zobaczyć drugą część tej mapy. Dobra. I w tym momencie będę się z wami żegnał. Nie zapomnijcie oczywiście o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji z dzwonkiem po więcej kontentu. I pa!